Cześć Paweł.
Cześć Mirek, witam.
Gdzie znajduje się punkt opłacalności dla druku cyfrowego i tradycyjnego? Pamiętasz ten podcast?
Oczywiście, no przypominam sobie, żeśmy dyskutowali bardzo zawzięcie, łącznie razem ze słuchaczami.
Ale wiesz o tym, że w ostatnim tygodniu jesteś z tym podcastem na pierwszym miejscu.
Wow!
Ilość pobrań absolutnie nas zaskoczyła.
Mirek, to nie jest challenge, to jest wiedza i chęć rozmowy z klientami.
<laughs> To prawda. Niezbędnik poligrafa Mirosław Pawliński, a naszym gościem Paweł Szpil. Jak już zauważyliście, będziemy rozmawiali troszeczkę o druku cyfrowym. Być może się pojawi też kilka słów na temat druku tradycyjnego. No ale krótko rzecz biorąc, zaczynamy od cyfry. Zgadza się?
Tak, bardzo proszę.
No to ruszamy. To jak jest z tym punktem opłacalności? O czym teraz dyskutują w drukarniach? Czy w ogóle warto inwestować w druk cyfrowy i czy rzeczywiście toner, czy może jednak inkjet?
Mirek, jeżeli pytasz o ostatnie dni wizyt w drukarniach, no to jest szalony czas. Powiem wprost, że dzisiaj chęć rozmowy na temat druku cyfrowego w drukarniach to troszeczkę jakby została usunięta na bok.
Czemu?
To wynika z sytuacji globalnej, czyli bardzo dużo zleceń na offset, które trafiają obecnie do drukarni i jakby rozmowa o niskich nakładach, o szybkim druku, tutaj mówimy o elementach związanych z drukiem arkuszowym, cyfrowym, no jakby troszeczkę to jest wyhamowa. Drukarnie mówią, ok, fajnie, ten temat robimy, poznajemy, ale może nie ten moment na inwestycje.
Ale zauważ, co się wydarzyło. Ten rynek nagle się pozmieniał i to tak szybko, że chyba nie wszyscy byli przygotowani do takich zmian dynamicznych.
Znaczy, <laughs> oczywiście nie chcę ruszać tematu surowca, bo to jest tragedia, co się dzieje obecnie i rozmowa w drukarni, bo się tylko wokół tego się porusza. No nie tylko wokół tego, bo także i wokół elementów związanych czy z energochłonnością i tym podobnych.
Nie potwierdzam, nie zaprzeczam, ale rozmawiałem z kilkoma dostawcami papieru i oczywiście stany magazynowe są wyprzedane, a nawet wyprzedane te, których jeszcze, tych papierów, które jeszcze nie stoją na magazynie. Także jest naprawdę wesoło.
Patrz, jak odbiegliśmy od cyfry.
<laughs> No ale wchodzimy z powrotem do cyfry. Nie ma, Boże zmiłuj. To jak jest z tą cyfrą?
Wiesz co, ostatnio rozważamy z kilkoma drukarniami projekty rozwiązań, może nie rolowych, cyfrowych maszyn, takich jak w screenie, gdzie mamy 150 metrów na minutę, ale rozwiązań podobnych tak jak jest w Office, czyli typowych rozwiązań biurowych, tylko zamiana technologii tonerowej na technologię inkjetową.
Będzie się opłacało?
I wiesz co? Wychodzi w chwili obecnej z testów, które robimy z tymi drukarniami, że jest to na tym poziomie, tak jakby drukował na maszynie rolowej. Czyli naprawdę niski koszt produkcji. Jakościowo czekamy na ocenę klientów.
Ten uptime, o którym wcześniej wspominałeś?
A to następna fajna rzecz. Bo dzisiaj nie wiem, czy wiesz, że w maszynach typowo tonerowych, dobrych urządzeniach, ten uptime jest na poziomie 65%, czyli 35% czasu produkcji urządzenia zajmuje obsługa serwisowa. W przypadku rozwiązań inkjetowych mówimy o 95%. 5% czasu tylko i wyłącznie na obsługę serwisową.
Ale wiesz, zaraz się pojawiają takie pierwsze zarzuty, nie? Jakość, utrzymanie color managementu tak jak potrzeba, powtarzalności.
Czekaj, poczekaj, poczekaj, no za chwilę, no od razu grube działa.
No tak. No dobra.
Powiedziałem na początku, że w chwili obecnej jesteśmy na etapie testów.
No tak.
To inaczej, są dostawcy w chwili obecnej, zupełnie nowi na rynku się pojawili, z fajnymi rozwiązaniami, które dzisiaj były wykorzystywane głównie w rynku związanym z produkcją transpromo. Natomiast jeżeli na dzień dzisiejszy jestem w stanie wydrukować inkjetowo w rozdzielczości 600 na 600 dpi z prędkością 75 kartek SRA3 na minutę, może warto się zastanowić nad takim rozwiązaniem.
No tak, ale koszty.
No i tu jeszcze cię zaskoczę. To nie jest wcale takie drogie.
No dobra, mówisz, nie jest takie drogie, a tak naprawdę jak możemy to porównać do inkjet, do tego tonerowego?
Mirek, to jest ciężko do porównania tak od razu, bo możemy mówić o technologiach.
No właśnie.
Oczywiście to jest kwestia papierów wykorzystywanych. Czy są takie same, czy nie, bo tutaj w inkjecie są pewne ograniczenia, jeżeli chodzi o papier. Na pewno. Na przykład w technologii Screen ma przykład technologię, w której inkjet jest wykorzystywany, ma dzisiaj technologię z wykorzystaniem do druku na zwykłych papierach offsetowych. W przypadku tych rozwiązań cut sheetowych, tak to nazwijmy, nie do końca jeszcze to funkcjonuje. Ale to wszystko jest do przetestowania.
Ale wiesz, że to wszystko nie tak jest rozpatrywane.
Co masz na myśli?
Czujesz to? No bo wiesz co, wszyscy patrzą na technologię i ograniczenia. Kurczę, a czemu nikt nie patrzy na to właściwie, co będziemy na tym robili? I dostosować wtedy tą technologię do tego, co będziemy robili, albo inaczej, to, co będziemy robili, dostosować do technologii. No i już, i problem rozwiązany.
Znaczy robi się w tym kierunku, jak najbardziej, posuwa się w tym kierunku. Wiesz co, jestem na chwilę obecnie na etapie testu. Wiesz, ostatnia sytuacja z papierem, o której przed chwilą rozmawiali.
No, dokładnie.
Brak papieru. No jeden z klientów mówi, no fajnie, no przecież mam tak długi czas oczekiwania na papier w określonym kolorze, który jest papierem bardzo drogim do pewnego rodzaju typu produkcji. Mówi, wiesz co, weźmy zwykły papier offsetowy, zasymulujmy ten kolor na inkjecie. Wiesz, że fajnie wyszło?
Jak fajnie.
Ale drogo.
Drogo? Jak to drogo? No przecież przed chwilą mówiłeś, że będzie taniej, lepiej, wygodniej.
Nie, słuchaj, <laughs> trochę się zagalopowałem. To nie chodzi, że drogo. Jesteśmy na etapie testów, no to są kwestie również technologiczne, bo jeżeli dzisiaj na całą kartkę papieru no, wrzucę taką ilość tuszu, która powoduje no, również i oddziaływanie na samą kartkę, czyli falowanie, tym podobne, sposób suszenia, prędkość druku. I tu nie mówimy o koszcie związanym z tuszem, bo tu jesteśmy w stanie odpowiednio to zareagować, ale chodzi o to, czy dzisiaj na przykład, żeby papier nie falował, zwolnienie prędkości pracy maszyny, a to od razu się odbija na kosztach. No także tutaj w tym sensie.
Wszystko jasne. No dobra, a powiedz mi jedną rzecz, bo tak spotykamy się po raz kolejny przy tym podcaście. Jak to wygląda z klientami, kiedy się z nimi spotykasz? Słuchają? Nie słuchają?
Wiesz co, ja
Dopytują? Nie dopytują?
zawsze chciałem iść w drugą stronę, czyli na dzień dzisiejszy, ja promując gdzieś w rozmowie, a słuchacie podcastów? Na zasadzie takiej, żeby można było wypromować dyskusję na ten temat i słuchanie ciekawych rozwiązań. Wiesz, co się okazuje, że to nawet nie trzeba naciskać, bo ludzie sami, klienci, przepraszam, sami mówią, coś ty tam chłopie naopowiadał, jakie to były elementy tego. Są ludzie, są klienci, z którymi rozmawiam, którzy regularnie ściągają podcasty, twoje podcasty, Mirek. Także tego naprawdę i to sporo się, jak jestem wśród klientów, rozmawiam z nimi, czy nawet z drukarzami. Warto naprawdę, jest to fajny to produkt i wiem, że słuchają.
Wiesz co, zaczynam obrastać w piórka. No dobra, to teraz z grubej rury. Paweł, no tak, masz prawo, masz prawo.
Już się boję, no. Dawaj.
Słuchaj, temat, który tak naprawdę został rozpropagowany wiele lat temu. Trochę te technologie się zmieniały, a dzisiaj, no właśnie, co dzisiaj? Co dzisiaj się dzieje z technologią UV, LED UV, HUV? Co właściwie tak się dzieje z technologią uszlachetniania w drukarni? Zobacz, co nam zapowiadają. Podwyżki prądu, rosną koszty, jeżeli chodzi o materiały, czego i lakiery drożej. Wszystko zaczyna się kumulować niesamowicie. Jak to wygląda z UV? Z twojej perspektywy, z perspektywy Komori.
Podejrzewałem, że mnie o to zapytasz.
A nie odpuszczę ci, absolutnie.
Technologia UV-owa była w Komori rozwiązywana i rozwijana, przepraszam, od ostatnich kilkunastu lat bardzo mocno. Komori jako jeden z pierwszych prekursorów wprowadzał na rynek nowe rozwiązania niskoenergetyczne, czyli z tego wielkiego UV rezygnował z tego całego spektrum, z elementów związanych z emisją do CO2, ograniczeniem CO2, pozbyciem się elementu freonu i przepraszam, ozonu i to jakby naprawdę fajnie funkcjonowało i funkcjonuje dalej, czyli w wielu drukarniach, tam gdzie potrzebujemy szybko wyschnięty materiał, ta niskoenergetyczny UV funkcjonuje, ale to mówimy o jednej gałęzi. Drugim elementem oczywiście jest tak zwany, ja to nazywam twardy UV, czyli pełen UV, czyli pełne spektrum działania.
No i więc podejrzewając, że mi zadasz to pytanie, nawet odwiedziłem drukarnię, pytając się, powiedzcie, bo będzie mnie taki kolega Pawliński pewnie pytał o UV, jak to obecnie sytuacja wygląda u was z punktu widzenia. Mówię, pewnie macie dobrze, bo nie drukujecie na papierze. Mówię, nie do końca. Druk na plastiku i na elementach związanych z wykorzystaniem technologii UV-owej, no jest obecnie passé. I to nie ze względu na to, że jest związane z tym, że sam druk, czy też technologia, ale ogólnie trend światowy w kierunku ograniczenia wszystkiego, co jest związane z emisją czy z materiałami trudno rozkładającymi się, to jest jakby clue tego całego nacisku na naszych producentów, na nasze drukarnie.
Chcesz powiedzieć, że jednak spojrzenie ekologia wygra z tym wszystkim?
No tak, jeżeli dzisiaj nawet rozmowa na temat chociażby kart plastikowych drukujących do bankomatu czy czegokolwiek innego, <laughs> zaczynamy mówić o kartach, które mają być biodegradowalne w jakimś konkretnym okresie czasu. No i tu już się zaczyna. A byłeś ostatnio w McDonaldzie?
No tak, no.
Wziąłeś rurkę plastikową do szejka czy czegokolwiek innego?
Nie bywa w McDonaldzie, ale okej, jestem w stanie to uwierzyć.
Czyli nie jeździsz. Nie jeździsz, no.
No gdzie mam jeździć po trasie i zaglądać do jakichś, powiedzmy, barów? <laughs>
Nie ma na dzień dzisiejszy wszystkie fast foody, Mirek, powiedzmy te elementy fast foodowe, które dzisiaj są używane, tam gdzie był UV, tam gdzie był plastik związany z tym, no dziękuję, no przechodzimy na papierowe, typowe papierowe, tam gdzie nie ma jakichkolwiek elementów związanych z trudnością z rozkładaniem się danego materiału. Nawet jeżeli drukarnia posiada certyfikaty, naprawdę bardzo poważne certyfikaty związane z produkcją z produkcją ekologiczną, to sam materiał odnosi tu duże wrażenie.
Ale przecież hit sezonu, czyli LED UV, podobno sprzedawał się świetnie.
I sprzedaje się dalej. Natomiast tych rozmów jest zdecydowanie mniej na temat LED UV. Ale co mam ci powiedzieć, bo pytaj się o uszlachetnienia, no to odpowiem ci takim pewnym... Wrócę do książki, bo każdy uszlachetnienia myśli tutaj o papierach i elementach kartonowych, ale wrócę ci do książki. Dwa skrajne przypadki. Jesteśmy, jako Reprograf sprzedajemy firmy, sprzedajemy sita Sakuraja. No pełen UV. Naprawdę żeśmy tego w tym roku sporo sztuk sprzedali. Także uszlachetnienie idzie. Z drugiej strony jesteśmy w drukarni drukarni cyfrowej i mówimy, no chłopie, no teraz to jest, może by tu warto było w tą okładkę, żeby to się błyszczało, to już okładka sprzedaje. Mówi, co ty opowiadasz? Przecież na dzień dzisiejszy książka przeszła do internetu. Kto w internecie patrzy na uszlachetnienie typu, prawda, druk wypukły albo błyszczące się piękna okładka? Tam jest tylko okładka, sprzedaje się content.
Zobacz, jak różne są światy. No przecież książki tak pięknie poszły w górę, nie? I nagle się okazało, że ludzie kupują książki w tym kraju.
No, ale to jest efekt pandemii. To jest efekt obecnych czasów. Także jeżeli dzisiaj mnie pytasz, jak ten druk UV ma się, w przypadku akurat książki mówimy tutaj, jak on się ma, ciężko mi odpowiedzieć, bo z jednej strony mam drukarnie, które mówią, ok, w internecie ten druk UV nie funkcjonuje, a z drugiej strony drukarnie, które drukują na półkę, mówią, jak najbardziej uszlachetniona okładka ma być, ma się błyszczeć, ma...
No dobra, to poczekaj, to zapytam inaczej.
To warto dzisiaj zastanawiać się nad tym, czy inwestować w UV, czy nie? Jak to jest?
Wiesz co, powiem ci tak, a może hybryda?
Wow. O hybrydzie jeszcze nie słyszałem, jeżeli chodzi o tego typu rozwiązania, bo hybryda zazwyczaj kojarzyła mi się z drukiem etykiet. Są takie marki maszyn, które mają u siebie te rozwiązania hybrydowe zaimplementowane. No dobrze, ale przejdźmy może do innego tematu, do tego również gorącego tematu. Landa. Landa i Komori. Kochany, powiedz coś na ten temat, bo jest masę spekulacji, masę plotek, trochę informacji takich, wiesz, z rynku, że gdzieś zainstalowano, gdzieś jeszcze zainstalowano, gdzieś postawiono. Stoi w Niemczech, stoi w Stanach. No dobrze, a kiedy u nas te rozwiązania? Zobacz, ile pytań na raz.
Mirek, ciężko odpowiadać. Znaczy, odpowiem w ten sposób. Chciałbym, żebyśmy rozgraniczyli Landa i Komori, bo to są jakby dwie różne rzeczy.
No dobrze, to
Komori na dzień dzisiejszy jak najbardziej ma rozwiązania na technologii, czyli wykorzystując technologię Landy, ale są to rozwiązania Komori. Nie są to sensu stricte urządzenia Landy.
no zobacz, jak to trzeba.
Także dwie różne rzeczy.
Dobrze, no zobacz, jak to trzeba wyjaśnić, tak? Czyli Landa to jest zupełnie coś innego, a Komori to jest zupełnie coś innego.
Nie, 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 nie. <laughs> Mirek, jeszcze raz. Nie wiem, czy pamiętasz dwie drupy do tyłu, było, nie, ostatnią grupę, było bardzo głośno o podpisanie umowy pomiędzy Komori i Landą. I powstały urządzenia, wszelkiego rodzaju elementy mechaniczne związane z mechaniką są wykorzystywane w tych rozwiązaniach firmy Komori. Jednocześnie Komori, jakby to jest współpraca dwutorowa. Tu mamy mechanikę i wszystko, co związane z prowadzeniem papieru, z rozwiązaniami mechanicznymi, montowane u Landy, a Komori ma swoje rozwiązania, też wykorzystując swoje elementy, plus technologię Landy u swoich rozwiązaniach.
I to zostało zaimplementowane do Landy.
U nas się nazywa to maszyna NS40. Mamy też inną filozofię, jeżeli chodzi o wprowadzenie tego na rynek, bo niejednokrotnie, kiedy w drukarniach mówimy Landa, słyszymy z drugiej strony element taki uśmiech, bo
Nie no, najlepszy marketing, ktoś kiedyś powiedział, na drupie zrobiony, tak?
superancki. No, tutaj akurat czapka z głów, bo było to pięknie zrobione. Natomiast Komori idzie konsekwentnie, robiąc te kroki milowe w tej produkcji od początku do końca, czyli niejednokrotnie zapowiada, w tym okresie mamy testy alfa, w tym beta, w tym wprowadzenie do klientów. W styczniu tego roku zostały komercyjne sprzedaże pierwsze dokonane tych rozwiązań, czyli już do sprzedaży komercyjnej.
Ale trochę więcej, czy to w Europie?
W Europie nie mam jeszcze instalacji. Są te rozmowy bardzo mocno prowadzone w drukarniach, natomiast no, też element pandemii spowodował, że to się wszystko spowolniło i jakby troszeczkę.
Odłożony w czasie. Dobrze. Ruszmy zatem temat technologii.
Bardzo proszę. Nie wszyscy sobie zdajemy sprawę z tego, bo jesteśmy przyzwyczajeni, jak żeśmy rozmawiali o druku cyfrowym, że mamy druk, prawda, tonerowy, gdzie, prawda, toner jest nakładany elektrostatycznie, czy też inkjetowy, którym w chwili obecnie Tusz jest natryskiwany poprzez głowicę bezpośrednio na papier i mamy...
No, a w offsecie mamy także po prostu farby są nakładane i już, tak?
No tak, ale farba jest przenoszona przez obciąg, czyli właśnie jest wciskana, potem nakładana na papier, czy też na inne podłoża.
Dokładnie. A jak to wygląda u Landy?
No i właśnie, tu połączenie wszystkich tych technologii, czyli jednocześnie jest właśnie kropla, która jest nano, czyli bardzo niskie cząsteczki są nanoszone na pas transmisyjny, obraz jest nanoszony na pas transmisyjny, ten pas transmisyjny następnie jest wstępnie wygrzewany i następnie jest wciskany, podobnie jak w offsecie, w element podkładowy, czyli w papier. I dalej to wszystko potem wędruje do dalszej obróbki.
Niesamowite.
Tak, ale zauważ bardzo jedną ważną rzecz, jakie to ma kolosalne zalety. Porównanie inkjet do tak dwie technologie na szybko. Inkjet i nanotechnologię. Tutaj mamy kroplę, która wpływa, wkłada się, prawda, w papier, stąd mamy różnego rodzaju deformację papieru, czy też rozmycie kropli. A tutaj nie. Tu mamy, prawda, wysuszony element tuszu na pasie transmisyjnym, który tak jak w offsecie jest nakładany bezpośrednio na papier. Czy też inne podłoża, bo uwaga, w tej technologii nieważne jest podłoże. Może to być podłoże zarówno i plastik, jak również i innego rodzaju elementy.
Ale wiesz, co mnie zaskakuje najbardziej? To, że przy tych prędkościach druku każdy arkusz rzeczywiście może być inny.
Tak, prędkości to jest około 6,5 tysiąca arkuszy, to mamy, mówimy o maszynie B1, w druku na wprost lub
Poczekaj, poczekaj, powtórzmy to.
6,5 tysiąca arkuszy, każdy inny.
B1.
B1 na wprost plus z odwrotką o połowę mniej.
Powiedz mi, jak można tym zarządzać?
No to cały workflow jest. Oczywiście tu kwestia, tak jak w drukach offsetowych, przepraszam, w drukach.
Znaczy, ja nie mówię o druku, ja mówię o tym, co jest nadrukowane i w którym momencie to wędruje na intelligatornię i co się z tym dalej dzieje.
A to jest problem drukarni. No Mirek, no proszę cię.
Nie, no ale to jest
Maszyna jest o tyle fajna, że ma na dzień dzisiejszy dwa stosy, czyli mogę wyrzucać pracę, czyli na końcu, to jeżeli masz tak jak wykładanie, to jest wzięte, widzisz, z drugiej strony z maszyn, tak jakby wykorzystywane, Komori ma rozwiązania dla maszyn banknotowych, czyli ma dwa wykładania, dwa, trzy wykładania, gdzie mogę po prostu sterować jeden strumień na jedno wykładanie, drugi na drugie, w związku z czym mogę żonglować tymi elementami w różne strony.
Mhm.
Także też tutaj jest element. Co jest ważne, każdy z tych rozwiązań mogę na dzień dzisiejszy na koniec w sposób tradycyjny lakierować, czyli maszyna jest normalnie wyposażona w system lakierujący. Czyli oprócz tego, że drukuję na papierze każda kartka inna, to jeszcze jednocześnie mogę ją polakierować.
NS40, tak? To jest ten model.
Tak, a jeszcze jedna ważna rzecz.
No.
Bo tu mówimy o druku cmykowym, który dzisiaj ze względu na to, że tak jak mówiliśmy, jest to wtłaczane w papier z pasa transmisyjnego, w związku z czym ta warstwa, dlatego się nazywa nanotechnologia, bo to jest, dobrze że pamiętam, 50 Mikro, nanometrów, kurczę, do potwierdzenia. Jest bardzo, bardzo, bardzo cienka warstwa, dzięki czemu absorpcja światła jest bardzo silna, dzięki czemu mogę również wykorzystywać jakby te farby pokrywają około w tradycyjnej cmykowej konfiguracji ponad około 80% Pantone, kolorów Pantone.
Sprawdzimy.
Natomiast jeżeli dołożę dodatkowe 2-3 kolory, które występują w tej konfiguracji, jestem tak, trzy dodatkowe kolory, jestem w stanie pokryć 95% wszystkich kolorów Pantone.
Ale jest to możliwe? No dobrze, ale wszyscy pytają o szybki druk. Co to znaczy szybki druk według Komori?
Mirek, możemy się ścigać na prędkości. Dzisiaj cut-sheetowa maszyna czy arkuszowa maszyna dzisiaj średnio to 15 tysięcy na godzinę, 18 tysięcy, prawda, 20 tysięcy na godzinę. Ale to, co ostatni rynek pokazuje i oczekiwania są jeszcze szybsze. Jak to zrobić? I tu Komori ma rewelacyjne rozwiązanie, które się...
Ale poczekaj, nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Co to znaczy szybsze? No przecież nie da się szybciej.
No da się szybciej, no Mirek, są...
Na arkuszu?
No nie, z roli. I tutaj...
A, no widzisz.
No z roli, no mówimy o roli, bo Komori wbrew obiegowym opiniom jest również jednym z największych producentów maszyn heatsetowych. Tylko jak powiesz heatset, czyli prawda rola, to od razu dzisiejsza cena gazu ile skoczyła? 500%, no i zaczyna być to prawda kosztowne. A Komori ma rozwiązania jako jedyny na rynku, które dzisiaj suszy to wszystko właśnie niskoenergetycznym UV. Czyli mamy maszynę, która dzisiaj rozpędza się do 30 tysięcy.
Do 30 tysięcy.
30 tysięcy z arkusza. B1, no może nie całe B1, bo to jest 960.
Ale poczekaj, powiedziałeś, że z roli.
Z odcięciem z roli, ale
A, czyli z odwijaka, z roli.
jedziemy tak, jedziemy z roli. Maszyna taka w konfiguracji kiedyś heatsetu, tylko że suszymy papier nie gazem, a suszymy typowym UV-em, czyli stosujemy farby niskoenergetycznego UV. I w tym momencie maszyna, no, bo drukujemy do arkusza, albo drukujemy, na końcu może stać falcownik, cokolwiek innego, czyli gotowa składka. Wiesz, ile takich maszyn ostatnio w Europie stanęło poza Polską?
No ile?
No w chwili obecnej do Turcji 3, w Czechach jedna i do Irlandii bodajże 2 jechały teraz.
No to ładnie.
I to jest rzecz, która w Azji bardzo mocno popularna ze względu na jakość druku. No jakość jest naprawdę rewelacyjna, bo to jest nie tak jak heatset, tak jak pamiętasz te słynne wydruki do dyskontów, które były robione tak niskojakościowym papierze. No żeśmy tam oglądali różne tam, prawda, ceny, promocje. Tak tutaj naprawdę prawie, że albumowe wydania na podobnych prędkościach.
To jeżeli dzisiaj ktoś myśli o inwestycjach i przy tak zmieniającym się rynku, gdzie zlecenia przechodzą z powrotem z Dalekiego Wschodu do Polski czy do Europy, to może być bardzo ciekawe rozwiązanie. Bardzo ciekawe rozwiązanie.
Ale to cię zaskoczę, naprawdę tych rozmów jest kilka.
I tutaj w kraju?
Oczywiście.
Wow.
Wiesz, z Piotrem Lisem rozmawialiśmy na temat rynku w ogóle poligraficznego i tych zmian, które tutaj zachodzą. I doszliśmy do wniosku, że właściwie drukarnia to jest taki biznes, w który już chyba nie warto inwestować. Wiesz dlaczego?
No, Gierek, jestem zaskoczony <laughs> stwierdzeniem.
<laughs> No wiesz, bo to nie jest pytanie tak do końca.
Czas na emeryturę?
Nie, nie, nie. To pytanie raczej z innego obszaru, a właściwie zagadnienie z innego obszaru, bo zauważ, co się dzieje. Wszyscy skracają cały proces technologiczny, wszystko, co jest możliwe, jeżeli chodzi o produkcję. I taki gigant na rynku jak Amazon pokazał, że oczywiście może zrealizować zlecenie na przykład na jedną książkę u siebie bezpośrednio. I tak może się wydarzyć z opakowaniami również, że producent jakichś dóbr, robiąc opakowania dla swoich dóbr, będzie je robił na końcu swojej linii produkcyjnej po prostu i te drukarnie powolutku będą traciły zlecenia. Zobacz, jaka przyszłość się...
A mogę ci odpowiedzieć pewnego rodzaju rozmową?
No jasne, że tak.
Bardzo proszę. Wiesz co, poszukując kiedyś rozwiązania na temat druku ulotek farmaceutycznych, próbując tutaj rozwiązań cyfrowych, mówię, no skoro drukarnie mówią, że cały czas tylko maszyna 1+1, cyfra nie bardzo w tym kierunku, mówimy parę lat do tyłu. No pozwoliłem sobie, mówię, okej, no to a może producent końcowy będzie zainteresowany? No i do jednego z dużych polskich producentów podszedłem, rozmawiając, mówię, wiecie co, mam urządzenie, które mam dzisiaj takie oszczędności przyniesie, drukujcie u siebie, tu mam ulotki szybko, bez magazynowania, szybkie zmiany i tak dalej, i tak dalej. Przedstawiliśmy sobie biznesplan, na co prezes mówi, panie Pawle, rewelacyjne rozwiązanie, super. Tylko wie pan co, my produkujemy leki, drukarnia drukuje, niech tak zostanie.
No dobra. Naszym gościem w Niezbędniku Poligrafa Paweł Szpil, a ja nazywam się Mirosław Pawliński, Świat Poligrafii Professional. Całość nagrywamy w studio 3x3. Pawle, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dzięki.